Kocham Kościół, bo tam spotkałem przyjaciół.
Kocham Kościół, bo czuję się w nim jak w domu.
Kocham Kościół za ludzi, którzy mnie w nim otaczają. Kocham Kościół za doświadczenie Pana Boga w nim.
Kocham Kościół, bo w nim odnajduję spokój w każdej swojej życiowej burzy.
Kocham Kościół, bo poznałam w nim prawdziwie Pana Boga.
Kocham Kościół, bo kocham ludzi, którzy go tworzą.
Kocham Kościół, bo przede wszystkim jest dla mnie szczerym przyjacielem, do którego zawsze mogę przyjść ze swoimi problemami.
Kocham Kościół za Boga i ludzi.
Kocham Kościół, bo Chrystus jest prawdziwie obecny w Kościele.
Kocham Kościół, bo doświadczam w nim bliskości Boga.
Kocham Kościół za możliwość poznania Boga i ludzi.
Kocham Kościół, bo Bóg w nim mieszka.
Bardzo się cieszę akcją młodych ludzi, którzy chcą dać świadectwo miłości do Kościoła. To nie tyle jest obrona Kościoła, ale miłość. I na czym ta miłość polega? Przede wszystkim na miłości do Boga. Bo nie chodzi tu o miłość do jakichś instytucji, struktur, nawet nie do końca o miłość do konkretnych ludzi, choć ona jest niesłychanie ważna. Ale kochając Kościół, kochamy Chrystusa, bo On jest Jego głową, Jego założycielem, bo Chrystus traktuje nas, ludzi grzesznych i słabych, jak swoją oblubienicę. To jest pewnie źródło i podstawa miłości do Kościoła. To prawda, że w instytucjach, w zewnętrznym kształcie ten Kościół czasem jest słaby, grzeszny, bo my jesteśmy tą woalką tego Kościoła. Ale Kościół jest rewelacyjny, bo pod tą zasłoną i pod tym welonem jest obecność Boga, Jego miłość, Jego nauka i Jego słowo. Tym bardziej jestem wdzięczny wszystkim młodym ludziom, którzy o tej miłości do Boga w Kościele i o Kościele, który Boga im przybliża, chcą zaświadczyć, włączają się w akcję i opowiadają swoje historie z Bogiem w Kościele. Bo gdzie można najpełniej spotkać Boga? Gdzie Bóg daje swoje słowo, gdzie Bóg nas uświęca? To On sam tak zdecydował, żeby to był właśnie Kościół. Kościół to jest trochę tak jak Boży palec. Ten Boży palec pokazuje nam niebo, a tym palcem Bożym w Kościele jesteśmy my, czasem krzywi, brudni, słabi, ale przecież jak palec pokazuje niebo, to trzeba patrzeć na niebo, a nie skupiać się na słabości czy jakimś bezkształcie tego palca. Bardzo jestem wdzięczny wszystkim młodym do takiego świadectwa o Kościele, miłości do Kościoła, do takiego stawania w radosnej prawdzie o tym, ile temu Bogu w Kościele obecnemu zawdzięczamy. Dlatego dzieląc się z wami swoją miłością do Kościoła, bardzo wam za tę trudną pewnie i ryzykowną miłość do Kościoła chcę podziękować, ale kochając Kościół pomyślcie, kto bardziej ryzykuje, my czy Pan Bóg? Kto bardziej, znając słabości nas ludzi w Kościele, kocha taką miłością pomimo? Wielkie dzięki wszystkim młodym ludziom za ich świadectwo miłości do Kościoła.